Jesteśmy na nowej miejscówce. Kamper stoi na parkingu. Idziemy zobaczyć, obczaić miejscówkę. Zaraz Wam ją pokażę. O, takie jeziorko. Jest ładny widoczek. Śmietniki są, więc już wyrzucone śmieci. I tu jest takie zejście na dół, a tam dalej chyba jest tama. Więc idziemy zobaczyć tamę, ale najpierw zobaczymy, czy ją widać z tej strony. Coś tam widać. Drzewka już trochę zasłaniają. Idziemy tam zobaczyć. Tam na górze jest parking. Tutaj chyba zejście na spacer? Nie wiem. Zobaczymy, czy, czy też na tamę. Amela, mój zwiadowca, poszedł sprawdzić. To jest droga na tamę. Od parkingu, aby dojść do tamy, trzeba tutaj przez ten lasek przejść na skróty, bo też można iść drogą, ale idziemy na skróty. Doszliśmy do celu. Mamy tu pod mostem echo! Echo, echo! I już jesteśmy na tamie. Prawie. Z tej strony tak wygląda. Takie boje są. I chyba zależy, ile się uniesie tych boi. To w ten sposób chyba sprawdzają poziom. Bo to jest kolejna. I tak idą aż dotąd. Taka sobie fajna teraz rzeczka. Prawie wody nie widać.
Dość głęboko. Widać, jak zanurzona jest skała. Piękne jeziorko. Dzięki oczywiście tamie. Łańcuchy duże, grube. Regulują chyba poziom przepływu wody. Ładny kolor wody. Idziemy zobaczyć, co jest w kolejnym tunelu. Tak widać z tej strony.
Chodzimy na dół. Tam byliśmy. Tu jest jezioro.
Cześć wszystkim! Jest dzisiaj dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Pomyliłam się, jest dzisiaj dwudziestego pierwszego.
Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bear slept By the clock, the clock struck four. He ran out the door. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bee buzzed round the clock. The clock struck five, she went to her hive. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock struck six, oh fiddle six. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, tick tock.
Wszystkie place zabaw przez Amelkę są sprawdzone. Wasze pociechy są bezpieczne.